Witam w kolejnym odcinku z gry Gladiator, Rzymski Survival. W tym odcinku zrobię wydarzenie czasowe Wieczny Ogień jeden na pięć. Idź do świątyni Westy. Dobra, idziemy. Witaj, wybieram się na wyspę Westy, jednak przez barbarzyńców i zdrajców droga jest, nie jest bezpieczna. Podobno w posiadłości Trykiusza jest łódź. Możesz mi pomóc się przeprawić? Tak mogę, dobra, idziemy tutaj. Idziemy tą bronią. Składaj w ofierze zarażone gałązki, aby otrzymać w zamian skarb Westy. Dobra, idziemy. Uff, dopłynęliśmy. Mam straszną chorobę morską. Wieczny ogień Westy, dwa na pięć. Idź do świątyni Westy. Dobra, idziemy. Bogini się od nas odwróciła. Najpierw w wyspę uderzył sztorm, a teraz na drzewa spadła jakaś dziwna zaraza. Ta, także zwierzęta, które do nich, do nich przychodzą, zachor-, zachorowują się jak opętane. Błagam cię, możesz nam pomóc i oczyścić okolice świątyni? Wieczny ogień świątyni Westy, trzy na pięć. Oczyść obszar świątyni. Dobra, zrobimy to. Muszę po energię iść. Mam tu coś? Jeszcze jakąś energię? Mam grzybki, ale to za mało. Dobra, ja zatrzymam, pójdę po energię. Jestem już. Mam energię. Jeszcze jeden. Oczyścimy i wykonaliśmy. Dziękuję, dobra duszyczko. Gałązki z tych drzew wyglądają ohydnie. Oczyść je może tylko święty ogień Westy. Spal je na ołtarzu, proszę. Spraw, by bogini znów się od nas uśmiechnęła. Wieczny ogień Westy, cztery na pięć. Zyskaj przychylność Westy. Zakręcimy. Mamy dwadzieścia tych. Ty krzyżyk, dobra. Westa się uśmiechnęła. Oby tak dalej. Zrób porządek na naszej wyspie, pomóż jej mieszkańcom spalić te zarażone gałązki. W naszym klasztorze jest przechowywana zbroja dawnego bohatera. Jeśli udowodnisz, że jesteś jej godzien, Westa może ci ją wręczyć. Wieczny ogień Westy, pięć na pięć. Ogrodnik, pasterz, rolnik. Dobra, mówimy to po kolei. Zabijamy te wilki. Teraz dziki.
Ogrodnik. Jeszcze niedawno rosły tu cudowne jabłonie. Ale ta potworna burza zniszczyła sady i zarzuciła drzewa po okolicy. Rzuciła drzewa po okolicy. Ogrodnik. Mamy tutaj, zaraz sprawdzę. Tu mamy ogrodnik. I Iskra Westy. Dobra, ogrodnik robimy najpierw. Staw przy, staw przy świątyni, jabłoń zero na pięć, ogrodnik. Dobra. Lecimy. Lina. Płótno. Tarcica, dobra. Idziemy do bazy. A tutaj możemy w sklepie kupić za te, te bronie wszystkie, co tutaj są. Dobra. Lina, płótno, to potrzebujemy lnu. Znaczy nie lnu, tylko musimy tam posadzić. Lina. Musimy to posadzić. Jak to się nazywa? Len. Inaczej nam zabraknie. Czy jeszcze co mamy? Dokładnie. Mamy ogrodnik, pasterz, rolnik. Ogrodnik tu jest, a tu jest iskra Westy. Zasadź drzewo. Mhm, dobra. Leń. Linę możemy zrobić. Płótno jeszcze dziesięć i tarcica. czterdzieści. Nie mamy robotników. Musimy czekać. Dobra, ja zobaczę te drzewo. Czy mogę coś tutaj zrobić, czy nie? Zasadzić drzewo. Chyba muszę na górę, tutaj gdzieś zasa- zasadzić drzewo. A, znajdź materiały. To tam się kupuje to. Mocne drzewo. Do zasadzenia w posiadłości. Można je ściąć kilkakrotnie, co przekłada się na więcej zasobów. Ciekawe. Możemy to zrobimy. Musimy czekać niestety, dobra. Pasterz, rolnik, ogrodnik. Mhm, dobra, ja tu schowam tą energię. Znaczy, znaczy ugotowane mięso. No, może się przydać.
Nie ma co przedłużać tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z kontynuacji miedzownika. Już prawie piec skończyłem budować. Tu widzicie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!